Ria bez trudu podniosła rannego prezesa Arjuna na swoje ramię, co go całkowicie zaskoczyło. Od razu przypomniała mu się ta silna dziewczyna sprzed pięciu lat, która uratowała go w hotelu przed porywaczami. Gdy Ria lekko stuknęła go po głowie, Arjun upewnił się, że ta sama osoba. Tego dnia Ria spoliczkowała swojego zdradliwego chłopaka i niechcący weszła do złego pokoju, w którym Arjun był związany. Gdy jeden z napastników przyłożył nóż do jej szyi, Ria w trzy sekundy powaliła obu porywaczy kopniakami i ciosami. Następnie przecięła liny Arjuna i go uwolniła. Zachwycona jego inteligentnym i przystojnym wyglądem, od razu poczuła do niego pociąg i pod wpływem szalonego impulsu zmusiła go, by został z nią tej nocy. Następnego ranka, zawstydzona swoim zachowaniem, zostawiła list i odeszła. Po pięciu latach Ria była już matką bliźniaków, chłopca i dziewczynki. Jej matka ciągle powtarzała, że dzieci potrzebują ojca, aż w końcu dała jej ultimatum: znaleźć męża w trzy dni albo opuścić dom. Zmuszona, Ria wyszła z dziećmi, lecz one miały już plan: znaleźć mamie tatę. Gdy Ria biegła za nimi, niespodziewanie zderzyła się z Arjunem. W kawiarni dzieci nie przestawały chwalić Arjuna i prosiły, by poślubił ich mamę. Ria, zirytowana, wbiła widelec w stół, co przypomniało Arjunowi wydarzenie sprzed pięciu lat, choć nadal jej nie rozpoznawał. Gdy Ria chciała odejść, Arjun ją zatrzymał i powiedział, że on również jest pod presją małżeństwa i mogą zawrzeć małżeństwo na umowę. Tego samego dnia zdobyli świadectwo ślubu i zostali małżeństwem. Arjun zabierał Rię i dzieci na kolację do dziadka, lecz po drodze bandyci chciwego wuja zablokowali samochód. Arjun próbował chronić Rię i sam został pobity. Ria jednak nie uciekła. Wróciła i po kolei powaliła wszystkich napastników. Gdy jeden z nich próbował ją potrącić samochodem, Ria wyrwała drzwi auta i cisnęła nim w powietrze. Arjun był oszołomiony jej niezwykłą siłą.